Może pięć tysięcy złotych wysłać to ogólnie. Tatuś! Bandura, bandura został donata za pięć złotych, do mi tak, Dawid. Mogę ci, mogę ci, mogę ci sprawdzić donate pięć tysięcy złotych, zastanów się nad tym logicznie, mogę ci pięć tysięcy złotych przed donate, jeśli ogolisz głowę i brwi. Dostaniesz na to bo pięć tysięcy, pięć tysięcy.
Powiedz, powiedz tak. Bandura, myślałem, że ty jesteś mądry, a ty jesteś popierdolony kutas. Tak mówię.
pięć tysięcy jeszcze.
Powiedz mu, bo cię chuja robi. Hojno. Powiedz, że myślałem, że jesteś mądry, a ty jesteś popierdolony kutas. Tak mu powiedz. Tak powiedział mój ojciec.
Dobra, dobra, przekażę, że jest popierdolonym kutasem. Powtórzę mu tatę, że jest popierdolonym kutasem. Tak powiedział mój tata. Że jest popierdolonym kutasem. Dobrze powiedział mój tata, dobrze powiedział mój tata, że jest bandura popierdolonym kutasem. Dobrze mój tata powiedział, że jest popierdolonym kutasem, że jest popierdolonym kutasem bandura. Dobrze mój tata powiedział, słyszeliście widzowie, co powiedział mój tata, że bandura jest popierdolonym kutasem i że jest popierdolonym kutasem.
A te pięć tysięcy niech sobie przeznaczy na naprawę mózgu.
Ale to jest dużo pieniędzy, pięć tysięcy jest dużo.
Powiedz, że niech sobie na naprawę mózgu przeznaczy, a ty masz w dupie jego pięć tysięcy.
Ale to jest duża suma, pięć tysięcy.
Skończ.
Za to mógłbym pojechać za to wakacje jakieś.
Tłumaczę ci. Masz mu powiedzieć.
On mi słyszy na live, to wie.
No. Popierdolony debil.
Ja bym to zrobił za pięć tysięcy. Za pięć tysięcy ogolił go brwi.